Przedstawiamy Państwu radioodbiornik RX Multi marki Steelon. To wszechstronne rozwiązanie do sterowania automatyką bramową. Dzięki szerokiej kompatybilności współpracuje z pilotami większości marek dostępnych na rynku, wykorzystującymi kod stały lub zmienny. Wybór kompatybilnego pilota odbywa się za pomocą prostej konfiguracji 8 przełączników, co umożliwia szybkie dostosowanie odbiornika do istniejącego systemu. Radioodbiornik pracuje w zakresie od 300 do 868 MHz, co zapewnia dużą elastyczność i możliwość współpracy z różnymi systemami sterowania bramami. Dwa niezależne kanały pozwalają na obsługę dwóch różnych urządzeń, co sprawia, że odbiornik może sterować na przykład dwiema bramami lub innymi elementami systemu automatyki. Urządzenie zapamiętuje do 400 pilotów, co czyni je idealnym rozwiązaniem zarówno do użytku domowego, jak i na posesjach firmowych oraz osiedlach. Wybierz sprawdzone rozwiązanie. Zamów już teraz na rbnsystem.pl.